Witajcie w letnim haulu zakupowym. Ostatnio przeglądając szafę stwierdziłam, że chyba czas na zmianę, a przynajmniej czas na zmianę rozmiarówki. Dlatego też postanowiłam udać się na zakupy, zarówno te online, jak i stacjonarne, i znaleźć nowe rzeczy, które uzupełnią moją szafę o te właściwe do mojej sylwetki. Jak mi poszło? Czy wszystkie ubrania, które wybrałam, rzeczywiście zostaną ze mną oraz czy odkryłam jakieś perełki? Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Rozmiary ubrań, które przymierzam na filmie, znajdziecie na filmiku, ale także w opisie pod filmikiem, łącznie z numerami referencyjnymi. Na pierwszy ogień idzie kombinezon z Mango. Jeśli chodzi o ten kombinezon, to uważam, że jest to właśnie ta perełka tego haulu zakupowego, a do tego ma krój, który jest taki nietypowy. Oczywiście znalazłam go w sklepie stacjonarnym i powiem Wam szczerze, że jedyne, czego nie byłam pewna, to jego koloru, ale po przyjściu do domu w świetle dziennym zobaczyłam, że kolor idealnie pasuje do mojego typu urody. Jeśli chodzi o ten kombinezon, to w całości wykonany jest z lnu, a do tego nawet guziczki są powlekane tym samym materiałem. Jedyne, czego żałuję, to tego, że mierząc ten kombinezon, mierzyłam także spodenki dokładnie z tego samego materiału i dokładnie w tym samym kolorze. Pomimo tego, że leżały idealnie, nie wzięłam ich, bo bałam się, że nie będą pasowały kolorystycznie do ubrań, które posiadam w szafie. I teraz tak sobie myślę, że właśnie zmienia mi się troszeczkę gust kolorystyczny, to znaczy chcę więcej kolorów i mogłabym jednak wiele rzeczy dopasować do tych spodenek. No ale niestety nie ma już ich. Rzeczą, z której jestem także w 100% zadowolona, jest lniana spódnica z Zary w kolorze ciemnego khaki, a tak przynajmniej opisuję na stronie Zara. Jeśli chodzi o tę spódnicę, to przyznam Wam, że bardzo mi się podoba. Już wcześniej ją mierzyłam w sklepie stacjonarnym, ale wtedy nie byłam pewna, czy na pewno chcę spódnicę. Natomiast już uzupełniając szafę, uznałam, że ta spódnica koniecznie musi znaleźć się w mojej szafie. I powiem Wam szczerze, że wszystko mi w niej pasuje. Nawet to, że jest to spódnica, ja przecież spódnicę bardzo nie lubię. Pasuje mi w niej oczywiście krój, kolor, długość, ale także pasek, czy nawet rozporek. Poza tym ta spódnica wykonana jest w 100% z lnu, ale ten len jest troszeczkę inny niż każdy inny len, ponieważ on jest taki delikatnie połyskujący. I jak do tej pory nie lubiłam lnianych rzeczy, to w tym roku jestem po prostu zachwycona lnianymi rzeczami z tego względu, że one wyglądają troszeczkę inaczej. Nie są takie szaro-bure, tylko mają ładne kolory, a niektóre właśnie wyglądają tak Bardziej, jakby to powiedzieć, szlachetnie. I ta spódnica wewnątrz ma bawełnianą podszewkę. Drugą rzeczą z Zary, którą zamówiłam, były pomarańczowe spodnie o szerokim kroju. O tego typu spodniach długo marzyłam i chciałam je mieć. A do tego, kiedy przyszły te spodnie, zakochałam się w ich kolorze, ponieważ ten kolor idealnie pasuje do mojego typu urody, ale także do rzeczy, które mam w szafie. I wiele rzeczy, wiele cech posiadają te spodnie, które mi pasują, między innymi właśnie długość tych spodni, ponieważ mogę do nich założyć płaskie buty i one mi się gdzieś tam nie ciągną po podłodze. Tak jak mówiłam, kolor. Ale jest jeden minusik, ponieważ te spodnie zatrzymują mi się na talerzach biodrowych, co niestety w przypadku mojej sylwetki nie do końca ładnie wygląda, ponieważ wydłuża mi to tułów, a przez to, że nie mam zarysowanej talii, a w zasadzie wcięć w talii, no to niestety tracę kształty w tych spodniach, robię się taka bezkształtna i nie wiedziałam, co z tym zrobić. Myślałam, że może pomyliłam się, ponieważ zamówiłam rozmiar S, może lepiej by było, gdybym wzięła XS-kę, ale XS-ki ostatnio na mnie już z Zary nie pasują. Jeśli się dopinam, to one są takie wciskające się, wpijające w pas, w talię. I myślę, że to nie jest kwestia rozmiaru, ponieważ sprawdziłam zdjęcia i okazało się, że u modelki także te spodnie zatrzymują się na biodrach. Czyli po prostu to jest taki model. Natomiast jeszcze jedna rzecz, która mi się nie podoba w tych spodniach, to jest to, że ten pas, nawet jak zatrzymuje się na biodrach, to on delikatnie odstaje mi tutaj u góry. Lepiej by było, gdyby ten pas przylegał do bioder idealnie. A poza tym wydłużony pasek spodni odstaje, co też mnie drażni. A odstaje, ponieważ oczywiście jest tam haftka, która jest przyszyta do jednej warstwy, w związku z czym ten pasek będzie odstawał. Gdyby był zwykły guzik, to pasek by nie odstawał. Jeśli chodzi o skład tych spodni, to już Wam mówię, jak jest. Tam jest 75% poliestru, 20% wiskozy i 5% elastanu. A, i jeszcze zapomniałam o jednym plusie tych spodni. Te spodnie przepięknie są wykończone od środka. Ale zauważyłam, że Zara bardzo często ładnie wykańcza wnętrze ubrań, szczególnie spodni, ale nie tylko. Bardzo chciałam kupić pomarańczową lnianą koszulę konkretnie z Zary. I ta koszula tak mi wpadła w oko, ale oczywiście na początku się na nią nie zdecydowałam, a później, kiedy uznałam, że chcę ją mieć, okazało się, że została wyprzedana i to jeszcze przed promocjami. No i tak nie wiedziałam, co zrobić, szukałam nawet w sklepach stacjonarnych, aż w końcu uznałam, że kupię w takim razie jakąś inną koszulę, która będzie fajnie zgrywać się z różnymi spodniami.
I tak natrafiłam na bawełnianą koszulę z takimi ażurowymi wstawkami. I ta koszula jest bardzo ładna, ma taki brudny kolor bieli, określałabym jako taką biel migdałową, mleka migdałowego, w zasadzie napoju migdałowego. I ta biel, ten rodzaj bieli bardzo fajnie pasuje do mojego typu urody, zresztą w takim odcieniu lepiej się czuję. I szczerze mówiąc, ta koszula jest bardzo ładna. Wzięłam rozmiar XS i ona, jak widzicie, ma duże luzy. Także myślę, że spokojnie zmieszczą się w nią także osoby noszące rozmiar M, a nawet nie jestem pewna, czy nie L. Nie wiem oczywiście, jak to będzie wyglądało przy zmianie proporcji ciała, ale powinno wyglądać ok. I szczerze Wam powiem, że ta koszula jest naprawdę ładna, ładnie uszyta, ładnie leży, ale no właśnie jest to ale. I to ale polega na tym, że patrzę na tę koszulę, myślę o niej, ale za chwilę pojawia mi się w głowie tamta pomarańczowa koszula, która jest tak naprawdę prosta, nic w niej ciekawego nie ma, ale kolorem skradła tak moje serce, że pomimo tych ładnych zdobień ażurowych, tych haftów, no niestety ta koszula nie robi na mnie takiego wrażenia i najprawdopodobniej oczywiście ją oddam, a w zasadzie zwrócę. Kolejną rzeczą z Zary jest sukienka, która jest przeze mnie upatrzona, upragniona i po prostu uwielbiam tę sukienkę koszulową. Do tego ta sukienka jest wykonana dokładnie z tego samego lnu, co spódnica, którą wcześniej widzieliście. I pomimo tego, że ta sukienka nie była na promocji, to zdecydowałam się na nią, tak bardzo trafia w mój gust. Oczywiście, kiedy przyszła, to okazało się, że coś jest nie tak, ponieważ jak sami widzicie, ta sukienka ma bardzo duże luzy po całości, ma fajne rozcięcia też po bokach, ale pomimo także luzu w biuście, ona rozchodzi mi się w tym miejscu. I nie wiem, czym to jest spowodowane, czy to konkretnie ten jeden egzemplarz ma taką jak gdyby wadę, czy też może wszystkie egzemplarze są takie same, ciężko mi powiedzieć. Natomiast drugą rzeczą, która mi się nie spodobała, jest to, że jak gdyby z jednej strony zbiera mi się więcej materiału, on się jakoś tak dziwnie tu marszczy. Nie wiem, czy to nie wynika z tego, że na przykład szlufki są na różnej wysokości wszyte. Tak czy inaczej przeszkadza mi to i z tego powodu uznałam, że będę jednak tą sukienkę zwracać. Może uda mi się dorwać tę sukienkę gdzieś w sklepie stacjonarnym i wtedy sprawdzę, czy w innych modelach, a w zasadzie w innych egzemplarzach ta sukienka także rozchodzi się na biuście, czy w tych innych egzemplarzach nadmiar materiału też się gdzieś tutaj zbiera nad paskiem. Jeśli nie, to na pewno kupię, bo Ta sukienka jest po prostu piękna. Tak jak Wam powiedziałam, ciężko jest mi zrezygnować z tego modelu sukienki, bo bardzo mi się podoba. I po nagraniu filmiku, w którym mówię Wam, że wydaje mi się, że może szlufki są na nierównych wysokościach wszyte, sprawdziłam i rzeczywiście tak jest. Wystąpiło mniej więcej około 2 cm różnicy, stąd ta asymetria i brzydkie układanie się z jednej strony. Ale Zara znowu wstawiła możliwość sprawdzenia, gdzie znajduje się dany model, dany rozmiar, w którym sklepie Zary. I oczywiście skorzystałam i pojechałam tam, gdzie są XS-ki i S-ki. Przymierzyłam dwie XS-ki, jedną S-kę. Sprawdziłam oczywiście przed przymiarką, czy szlufki są na tych samych wysokościach. I okazało się, że niestety wszystkie modele jednak delikatnie rozchodzą się na biuście, natomiast jeśli chodzi o tą asymetrię szlufek, to tam, gdzie one były równo wszyte, wszystko ładnie układa się w talii. I oczywiście kupiłam tą sukienkę, wzięłam tym razem XS-kę, bo uznałam, że nie potrzebuję tego nadmiaru materiału tutaj wszędzie w talii, czy też na biuście, bo to i tak nic nie daje. Rękawy okazały się ok, nie za krótkie, nie za długie, w sam raz, więc jestem przeszczęśliwa, ponieważ mam tę sukienkę. Po prostu trafił mi się taki, a nie inny egzemplarz, który miał dysproporcję między szlufkami. Ostatnią rzeczą, jeśli chodzi o ubrania, które kupiłam, były spodenki ze Stradivariusa. Jeśli chodzi o spodenki, to pilnie ich potrzebuję, ponieważ obecnie nie mieszczę się żadne z tych, które posiadam. I tak, powiem Wam szczerze, przeszłam całą galerię w poszukiwaniu fajnych spodenek i na nic, ale to na nic ciekawego nie natrafiłam, bo były albo za krótkie, albo prześwitujące, albo źle leżały. I w końcu, kiedy weszłam do Stradivariusa i zobaczyłam te spodenki, to musiałam je zmierzyć. Te spodenki to chyba nowa kolekcja, dlatego też są w cenie regularnej, nie są przecenione. I początkowo miałam wziąć czerwony model, ale okazało się, że on był uszkodzony, więc uznałam, że w takim razie wezmę czarny, przynajmniej będzie bardziej praktyczny, będzie pasował do większej ilości rzeczy. Podobały mi się także białe, ale białe uznałam, że to chyba nie jest dobre rozwiązanie, ponieważ zamiast chodzić, nie wiem, swobodnie sobie coś tam zwiedzać, będę się zastanawiała, czy przypadkiem zaraz ich nie pobrudzę. A akurat nie lubię sobie zaprzątać tego typu rzeczami głowę, dlatego też postanowiłam kupić te czarne. I tak, jeśli chodzi o te spodenki, to podoba mi się w ogóle to, że one mają wysoki stan. Podoba mi się to wycięcie z tyłu w pasie. Podobają mi się te wycięcia po bokach spodenek. I te spodenki mają prawdziwe kieszenie. Jeśli chodzi o te kieszenie, to uznałam, że nie będę ich rozpruwać, a w zasadzie nie będę rozpruwać fastrygi, ponieważ mierzyłam w przymierzalni chyba białe spodenki, które miały rozprutą fastrygę i nieładnie mi się układało na mojej sylwetce, więc uznałam, że okej, przeżyję bez kieszeni, ale wolę, żeby te spodenki dobrze się układały. Przepraszam, że tak patrzę cały czas w dół, ale te spodenki akurat leżą tam przede mną i tak na nie patrzę sobie i do Was tak mówię.
Wzięłam S-kę, mierzyłam także M-kę. Powiem Wam szczerze, że M-ka także ładnie przylega do ciała, ale uznałam, że okej, wezmę to, co na mnie pasuje, nie będę brała ani mniejszego, ani większego, tylko swój rozmiar obecny. I te spodenki na 100% zostają ze mną. Jeśli chodzi o skład tych spodenek, to już Wam mówię, jaki jest. 56% stanowi bawełna, 47% stanowi poliester i 3% stanowi elastan. Poza ubraniami bardzo, ale to bardzo zależało mi na kupieniu klapek, ponieważ są one praktyczne, szybkie do nałożenia i wygodne. Dlatego też przeszłam, szczerze mówiąc, chyba całą galerię i wszystkie sklepy obuwnicze w poszukiwaniu klapek. Okazało się, że klapki czy też sandałki są fajne, ładne, ale niestety są na tyle płaskie i tak niewygodne, że w zasadzie nic nie znalazłam. I wtedy wpadłam na pomysł, że może poszukam w sklepach internetowych i tak na e-obuwie trafiłam na 5, chyba 5 albo 6 takich fajnych klapeczek. Oczywiście jedne były moim faworytem, jedna para była moim faworytem i okazało się, że właśnie ta para jedyna, która nie tylko trafia w mój gust, ale także jest bardzo wygodna i przebijała swoim wyglądem wszystkie pozostałe pary, które zamówiłam, dlatego też innych nie wzięłam i tylko tę jedną parę możecie zobaczyć, którą wybrałam. I te klapeczki, poza tym, że trafiają w mój gust, są bardzo wygodne. Oczywiście wygodne w momencie, kiedy chodzę po domu. Nie mam pojęcia, jak będą wygodne, kiedy wyjdę na zewnątrz, ale myślę, że wstawię na stories już taką recenzję, jak się w nich chodzi. Tak więc dobrnęłam do końca z rzeczami, które kupiłam w ramach uzupełnienia swojej szafy. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wszystkie z tych ubrań sprawują się w pełnych stylizacjach, to zapraszam Was na mój Instagram, gdzie będę wrzucać rolki z tymi ubraniami i z tymi właśnie całymi stylizacjami. Poza tym ciekawi mnie, które z tych ubrań Wam się najbardziej podobają, które nie. Jeśli chcecie, to podzielcie się tym w komentarzach. I oczywiście, jeśli ten film Wam się podobał, to łapka w górę i subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. A teraz pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmiku.